Witajcie widzowie, ja nazywam się Szymson i witam was w odcinku z Snowman Simulator, tak, czyli symulator świętego bałwana, no. Robimy własne bałwany, ulepszamy bałwanki i robimy wszystko, aby były duże. Czy jakoś tak. Czekajcie, muzykę troszeczkę. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek podoba. Ogólnie mam pomysł, żeby wrócić na kanał z nowymi seriami i przy okazji jeszcze z kamerką, tak? Będzie kamerka. Dobra, my się tutaj zajmiemy teraz bałwanem. Ogólnie symulator polega na tym, że robimy własnego bałwana, ulepszamy go, zbieramy golda, zbieramy pety i walczymy ze złymi bałwanami. Jeśli ktoś nie wie, jak wyglądają złe bałwany, to macie tam. O tam. Te takie z czerwonymi oczami. Dobra. Zbieram, zbieram. Mi się najbardziej co się podoba w tej grze, to ta realistyczność robienia tych wiecie, tych kuli ze śniegu. To chyba najlepiej wygląda, bo tutaj dokładnie jest odwzorowana mechanika zbierania śniegu. Powoli, no może nie do końca, ale zbieramy śnieg, robi się większa kulka, coraz większa i większa i większa. Zbieramy śnieg z ziemi. No i jest ciężko ją podnieść powoli. Przy okazji przygrywa świąteczna muzyka. Tylko mi jest jedynie szkoda, że u nas nie ma śniegu. No chyba, że ktoś mieszka w górach, to wtedy na pewno. Ale ogólnie u mnie na wschodniej Polsce nie ma niestety śniegu, a ja niestety mieszkam w wschodniej części kraju. A mówili, że coś syberyjskie śniegi. I mnie oszukali, dobra. Oszukali, a ja śnieg chciałem, dobra. Na mnie w Robloxie jest śnieg. Fajnie, że już ktoś zrobił jakiś symulator o temacie akurat zimy. Czy ja słyszałem, że ktoś we mnie coś rzucał? Big Bałwan. Bigfoot. Znaczy... No. Big Bałwan po prostu. Za chwilę sobie wam pokażę dokładnie, jak wygląda ten teren. Zrobię jeden odcinek, no chyba wam się, że się spodoba, to wtedy zrobimy więcej odcinków. Jak to? Ej, halo, bo mi... A, dobra, o, następny level. Okej, już wiem, o co chodzi. Jest to następny level wielkości tej śnieżki jest.
Cześć, panie bałwanie. Niech pan się przesunie, bo ja tu śnieg zbieram. Kurna, duży ten fagot. Dobra, dawaj. Chodź. Będzie z ciebie niezły bałwan. Holy Mother of Joseph, dobra.
Merry Christmas, everyone.
Na ciebie też wesołych świąt, czekaj. Mogę na ciebie wskoczyć? Nie, nie mogę. Ja chcę takiego bałwana przed domem. Merry Christmas. Jeśli ktoś nie wie, co znaczy Merry Christmas, to wesołych świąt w angielskim. W ogóle sobie posprawdzamy całą tą okolicę. Dobrze się lód nie łamie. Panie Mikołaju. O, jest biuro świętego Mikołaja. Poszedł na rybę. Mhm. Tylko dla pracowników, czy nie dla mnie, bo elfy. Poszedł na ryby, no, no po prostu zarąbiście. Ja tu chcę prezent poprosić. Halo, panie Mikołaju, bo ja na święta chcę prezent. No i tyle z tego było. No co, bałwaniku, no to co, chodź. Tyle z naszego prezentu. Święty Mikołaj w tym roku nie przyjdzie. A otworzymy. Jest, dostałem kolejnego snowmana. Jeszcze jeden. Okej. Mam węgiel. Mam... Okej. Mamy węgiel, mamy bałwana i mamy bałwana. Ciebie nazwiemy Epic Snowman. Epic Snowman. Bo nie mam lepszego pomysłu na nazwę, chodźcie. Let me look for a... A, w ogóle miało być sanie. Dzień dobry. Ja tu przyszedłem po sanie, bo słyszałem, że macie tu jakieś sanie fajne. 40 tysięcy, 20... 40 tysięcy najprostszy. O ludzie, dobra, chodź, idziemy.
Welcome, welcome. Attack every snowman to find candy cans. O, mogę golda dostać za to. Nice. Żółte też gold. Ja myślałem, że jakieś questy, halo, bo ja bym questy też chciał jakieś. Kurde. Coś duże, przyduże są te. Okej. Nie mogę, jak zbieram śnieg. A nie mogę, dobra. Jest to coś laguje. Ją chyba w ogóle przylagowało. No, ją przylagowało. Teraz se powalczymy z bałwanami. Pokażemy, kto tu rządzi.
Ho, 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 ho. Merry Christmas, everyone!
Ta, wesołych świąt. What are you looking at? Fagot? Nie, dobra. Jej, dobra, chodźmy. Załatwić jakiegoś bałwana. You! Aha! Cześć. Nie ma. Takiej za... O. Dobra, chłopaki, zbieramy śnieg. Muszę wam przyznać, że bardzo lubię okres świąteczny, zimowy. Śnieżek, te drzewka i w ogóle uwielbiam. Tylko żałuję, że nie ma śniegu. Niby coś zapowiadają, że niby będzie śnieg i w ogóle, ale I'm not sure about that. Mam nadzieję, że się okaże to prawdą. Okej. Snowy, snowy, snow. I knew. Dobra. Jest.
Będzie ogólnie gra pobierać.
Dobra. Idziemy, idziemy. Mamy mnóstwo śniegu.
No ale gra mi się musi pobrać. Jak wrócę, będę pobierał jeszcze.
Okej, jedziemy dalej.
No bo mi się to nie zapisze, to pobieranie.
Mów, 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 mów. Akurat do mnie do domku wrócimy. Znaczy tam do mnie na działkę i odłożymy tego Holy moly. Ale ktoś ma dużego bałwana. Ja będę miał większego. A w ogóle wy napiszcie, jak wasze święta wyglądają. Jak wasze święta wyglądają. Powiem, że bardzo dobrze. Okej, czyli ze śnieżek robię bałwana, okej. Chyba ulepszy te pety. Okej. Spokojnie, panie bałwanie, ja tu mam mnóstwo śniegu, zaraz się wszystko doda i będzie spoko. Spoko Maroko, panie bałwanie. Zbierzemy przy okazji sobie mnóstwo silvera na ten. Wow.
Ho, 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 ho. Merry Christmas, everyone.
Tak, wesołych świąt wszystkim. Sorry, panie bałwanie, ale hajs jest ważniejszy, hehe. Dobra.
A no, dobra.
Dobra. Kurde. Mnóstwo coś tego śniegu, kurna. Mam nadzieję, że w tym roku też tak dużo będzie. Znaczy, może nie w takich ilościach, ale po prostu będzie przez jakiś czas. 149, nice. Jeszcze więcej potrzebuję tego śniegu. Tutaj wokół pozbieramy. Ale widać, ja myślałem, że to jakieś plecaki, to co na plecach muszę mi zwiększa ilość śniegu, który przetrzymuję, a tu nie, bałwany. I knew, no, no, no.
Jestem gotowy, tylko ja muszę się ubrać ten.
A, szybciej, więcej, więcej tego, dawaj.
A tata jedzie, jedzie.
Możemy 375 śniegu i będziemy mieli jak na razie ten. Powinniśmy mieć wystarczająco na tego bałwana. Dobra, jest. 327. Halo, panie bałwanie, mam. Wow. This is big fagot. To będzie bardzo duży bałwan. Kurde, nie mogę skakać. Nie spodziewałem się tego. Okej. Tutaj wszystko, krawędzie, wszystko. Nic nie zostawiamy. I wracamy. Cały ten śnieg chyba zmarnuje. Nie będzie miał kto bałwanów robić. O, siema, widzę, że masz dużego śniega. Dużą piłę. Też mam dużą piłę. Dobra.
Ej, no no.
Dobra, bo komuś zrobię tutaj przysługę i zbiorę śnieg cały z jego pola. Zrobię mu taką przysługę małą. Będzie spoczko. Okej, zobaczmy, ile my tutaj tego śniegu. Później panem się znowu zajmiemy, spokojnie. Nie zostawimy pana bez jakiejś miłej niespodzianki. Okej. O ludzie. 375 śniegu, weźcie, przecież to po prostu... Znaczy śnieżek, no. Ale ludzie, ile to jest tego śniegu? Dobra, 25 rebirfa. Mi się podoba w sumie ten symulator bałwana, nie wiem jak wy. Jest bardzo relaksujący. No dawaj z tym śniegiem, Maciuś. Ogólnie też zmieniam program do montowania. Będę montował przy pomocy Filmora, polecam. Nowy program, który wyszedł. Świetnie się specjalizuje w montowaniu filmików, polecam. Dobra. I know, tylko pozbieram śnieg.
Dobre ubranie już Ja takie
Śnieg, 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 śnieg.
No to zakładaj.
Śnieg, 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 śnieg.
Zaraz. No nie no.
I wokół. I jeszcze tutaj. Coś ktoś rzuca. Okej, mamy cały śnieg. Panie bałwanie, proszę. Coś dla pana. Jeszcze dla pana tutaj zabierzemy trochę. Akurat po tych krawędziach tutaj wszystko. Czyściuteńko, tutaj nie możemy nic zostawić. Coś dla bałwana musi zostać.
Stary, nie pokonasz tak dużego bałwana, musisz mieć pety. Pety są wszystkim, pety są bogactwem tej krainy. Przejdę przez pana bałwana. Spokojnie. I tam panu nie będę sprawdzał. Ja nie jestem do tego. Się tylko zajmuję robieniem śnieżek. Dobra. Ach, ten klimat świąteczny po prostu prosi się, żeby tu siedzieć godzinami. Okej. Okej. Już? Tak, starczyło.
Ho, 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 ho. Merry Christmas, everyone.
Merry Christmas, Dora. Dawaj hajs. No, dzięki. Teraz weźmiemy, otworzymy szybko skrzyneczkę i ile my mamy minut? 15. Dobra, to kończymy odcinek. To będzie taki króciutki odcinek, ale jeśli chcecie, możecie zacząć drugą część. Okej, zaraz będzie prezencik silverowy. Co panie Mikołaju mi dałeś? Holy. Holy moly. Czy wy widzicie tego misia? Ja nie stój przez chwilę. Ma boomboxa, łańcuszek. Panie Berze, ja cię nazwę kurna nie Blink Bear, tylko Rap Bear. I nie chodzi mi o Rape Bear, tylko Rap Bear. Przez to mam na myśli, że miś, który rapuje. Teraz Rap Bear. Submit. Dobra, Rap Bearze. Tutaj skończymy odcinek. Dzisiejszy odcinek mam nadzieję, że wam się spodobał, świąteczny. Może jeszcze nie ma śniegu, ale lepiej późno niż wcale. Znaczy lepiej wcześniej niż wcale. Dobra, dobra. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, jeśli wam się podobał odcinek i jeśli chcecie więcej i jeśli chcecie oglądać mój kanał częściej. Zapraszam do subskrypcji oraz do komentowania filmu. Dziękuję i do zobaczenia. Trzymajcie się. Ciao!